Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj takie nietypowe miejsce, jeżeli chodzi o świnie na naszym gospodarstwie. <laughs> No ale sytuacja wymagała pewnych roszad. A więc już tłumaczę. Jak zauważyliście, pewnie z filmach o owcach, <laughs> świnie znajdują się tutaj w jednym z okólników przy wiacie dla owiec. Znajdują się tutaj od wczoraj od rana. Wczoraj rano próbowałem złapać knura, żeby go odseparować od świń. <clears throat> No i chciałem to zrobić oczywiście na spokojnie i bez stresu. No ale plan był taki, ażeby świnki weszły razem, znaczy knur i świnki weszły. Potem miałem knurka Wojtusia złapać linką za nóżkę, świnie wypuścić, zachęcić je wiadereczkiem i żeby Wojtek został. No ale oczywiście świnie weszły. To jest raz i już nie było miejsca. <laughs> Bo ta klatka do przewozu no jednak już była po brzegi tymi trzema dziewczynami zapełniona. Drugi raz Wojtek absolutnie nie chciał przez wczorajszy dzień ani dzisiejszy ranek wchodzić. No ale w związku z tym, iż po prostu nigdzie indziej jedzenia nie było dla niego, tylko tam było wsypane. No to w końcu dzisiaj wszedł po południu, zjadł. Później ja przyszłem, no widzę, że zjadł, no to przyniosłem wiadereczko. Przyszłem do klateczki, sypłem mu i on wskoczył od razu bezproblemowo. <clears throat> Przekonał się i fiknął. I wskoczył i jest, że tak powiem, odizolowany. No i teraz dziewczyny trzeba wrócić na miejsce, no ale klatki nie mam, bo klatka jest zajęta przez Wojtka. Wojtek jest odizolowany, dlatego że po prostu będzie kastrowany. No tak to, taka akcja będzie. Wojtek swoją powinność, że tak powiem, spełnił i teraz, żeby po prostu można było swobodnie ze smakiem zjeść Wojtusia, no to trzeba go wykastrować, tak? Już jest wszystko omówione, ugadane. Także samego zabiegu oczywiście pokazywał nie będę, ale po fakcie, zresztą ten film też będzie po fakcie <laughs> puszczony, będzie po prostu tam pokazany Wojtuś i tak dalej. Wojtuś rekonwalescencję przejdzie, tam minimum miesiąc, no i zostanie po prostu zwyczajnie zabity i zjedzony. Tak jak wszystkie te no Prawiszcza przewidują. <laughs> A dziewczyny muszą wrócić do siebie. Te trzy dziewczynki, trzy dziewczynki są prośne po Wojtku i tak jak zresztą wcześniej wszystkie były. Z tym, że tylko na zimowe wyproszenia te trzy się zdecydowaliśmy, żeby nie było za dużo naraz. <coughs> No i to w zasadzie tak to będzie wyglądało. Także tak, taki od samiutkiego początku był plan, a żeby właśnie tak zrobić, żeby wejść w program, no to już rok wcześniej trzeba to zacząć dobrze planować i kombinować, żeby się po prostu terminy zazębiły. Najważniejszym aspektem wejścia w program ochrony zasobów genetycznych, oprócz posiadania rejestrowanych zwierząt, rejestrowanych w instytucie, nie w IRZ-cie, w Armirze, jest właśnie terminowość wyproszeń, czyli rok przed wejściem muszą się wyprosić do chyba tam 10 czy 15 lutego roku następnego, tak? Czyli my już w przyszłym roku, one już się w tym roku wyprosiły. Komisyjnie, że tak powiem, pracownik Uniwersytetu Poznańskiego to stwierdził, że wszystkie maciorki się nadają. Oczywiście my tylko 8 wstawiamy w program, dziewiąta jest rezerwowa w razie czego, żeby nie było przypału. Bo zwiększać można, ale zmniejszać już w trakcie programu nie, a my zwiększać nie chcemy, no bo jednak dodatkowo świnia, którą będziemy musieli już obligatoryjnie utrzymywać w programie. Także tak. <clears throat> Pozostała szóstka już tam chyba było wcześniej, tak, było nagrywane. Dziewczyny są, że tak powiem, na oddechu w tej chwili. Prosiaczków nie ma, one bardzo, bardzo szybko wracają do formy, pięknie się zaokrąglają. No ale teraz z kryciem będą czekały razem z tą trójeczką, aż ta trójka odchowa swoje młode. No i nasz młody Wojtuś sobie dorośnie, tak? Także tak to teraz będzie wyglądało. Na przyszły rok planujemy tylko jedno wyproszenie całej dziewiątki. Gdyż no, mamy ograniczenia, zwyczajnie po prostu ograniczenia dotyczące ilości zwierząt, no i jednak świnki złotnickie, ja myślę, no jedni uważają, że to jest ich największa wada właśnie, ich prymitywność. No ja właśnie tutaj tą ich największą wadę przedkładam jako największą ich zaletę, czyli po prostu czas, jaki potrzebują na to, ażeby urosły, dorosły i żeby właśnie <clears throat> były ładnymi Okrągłymi świnkami, tucznikami, tak? Tutaj mamy matki, więc na spokojnie. One mają też lata, lata życia spokojnego, w dobrych warunkach przed sobą. Także tak to wyglądało. Świnki bezstresowo, te trzy <laughs> weszły, one są wysokoprośne, więc tutaj też nie ma żartów. Zresztą to już bardzo fajnie powinno być widać po brzuszkach, pełniutkich, ładnych. One są okrąglutkie, bardzo śliczne świnki. Aczkolwiek dokładnie z tą trójką mieliśmy troszeczkę perypetii. I w zasadzie największy zawód w naszej pracy, wczesnej pracy hodowlanej, że tak powiem, jeżeli chodzi o świnie złotnickie pstre. Ale tutaj nie ma w tym winy świnek, tylko po prostu tylko i wyłącznie nasza wina, błędy, które popełniliśmy, które ja popełniłem, no i biorę to na klatę. Moje decyzje złe miały taki, a nie inny dramatyczny rezultat. No ale o tym też innym razem. <coughs> Myślę, że jak to się wyproszą, to będzie dobry moment, <clears throat> żeby o pewnych aspektach błędowych sobie też napomnieć. Taka mała spowiedź może. Czy tam przyznanie się do winy. <laughs> Także tak, świnki weszły do klateczki elegancko, bez problemu, bez kwiknięcia. Zamknąłem furteczkę, przywiozłem tutaj, postawiłem na ziemi, one z drzwi do drzwi, pyk, weszły i sobie tutaj od wczoraj siedzą. Wojtek dzisiaj tak samo, bo jak już tam odważył się, żeby wejść, jak mnie nie było, opędzlował, co tam było, to jak przyszłem z wiadereczkiem, to mu z tego dosłownie wiadereczka sypłem troszeczkę, on wskoczył, zaczął chapać, ja normalnie zamknąłem klapę i Wojtek stoi i czeka. <clears throat> Jutro będzie miał zabieg przeprowadzany. Także tak. Tak jak wspomniałem wcześniej, taki był plan. Wojtuś był nam potrzebny do tego, ażeby po prostu świnki się wyprosiły co najmniej raz przed datą planowanego wejścia w program. A już w przyszłym roku będą kryte złotnikiem czystorasowym i tego raczej będziemy się <clears throat> trzymali. Wojtka też tam już pokazywałem, Wojtek bardzo fajny rośnie, także jak tylko Wojtek będzie się nadawał do krycia, to będzie wpuszczony, ale przypuszczam, że nie wcześniej, dopiero gdzieś tam po marcu, marzec, kwiecień, może koniec marca, początek kwietnia, coś koło tego, a jak będzie w praktyce, to się okaże. Chcemy, żeby po prostu wyproszenia były, raz, żeby wyproszenia były latem, skoro mamy tylko jedno, no może trochę wcześniej, no zobaczymy. To wszystko zależy od tego, jak Wojtek tak naprawdę urośnie, tak? W jakiej będzie kondycji. No tak, żeby po prostu świnki mu krzywdy nie zrobiły.
<clears throat> No bo samiec musi być po prostu odpowiednich gabarytów. Ale dobrze mu idzie, <laughs> że tak powiem. <laughs> Także spokojnie. Mamy czas, mamy czas, nikt go nie goni. Z jednej strony no chcemy, żeby te świnie oprosiły się w okresie letnim, ciepłym, żeby nie było problemu. Drugie to jest, żeby prosiaczki z ich miotu właśnie wykorzystywały jak najszybciej się da właśnie pastwiska. No i Wojtek musi być po prostu odpowiedniej wielkości, żeby sobie krzywdy nie zrobił, ani jemu nie zrobiono krzywdy. <clears throat> Woda podskakuje. Wszystko się buja. <laughs> Oho, świnia to nie owca. Mówiłem, że tutaj muszę belkę dać, kurczę. No bo to takie było robione z przewidzeniem późniejszego zadaszenia. Ale to nic. <clears throat> Także tak. Wojtek czeka, dziewczyny muszą wrócić do siebie. No i teraz cała akcja polega na tym, żeby je tutaj przerzucić. Sam je tutaj zapakowałem wczoraj, przywiozłem i sam spróbuję je tutaj wiadereczkiem zwabić. One jeszcze wieczornego żarełka nie dostały, to jest tylko tam okruszek tego, co one dostają. Znaczy okruszek, no tam 1/3 w zasadzie. <clears throat> Mam nadzieję, że są głodne. No są głodne i pójdą za mną. No i też co jeszcze muszę powiedzieć, świnie, no one całe, znaczy tak, odkąd u nas, znaczy nie, no nie, no, źle bym, skłamałbym. Z miejsca, z którego je przywieźliśmy od pana Macieja, koło Bydgoszczy, to one były luzem, tak? One też tak sobie biegały luzem w stadzie. Były przeznaczone wtedy do uboju razem z całą grupą właśnie wieprzków. No myśmy je sobie wybrali z wybranej grupy, która była wytypowana przez pracownika UP. Tam była 20 parę sztuk, jeżeli dobrze pamiętam, myśmy sobie wybrali swoje 9. <clears throat> Jak tam, jeżeli tam wcześniej nie wspominałem, jak to wyglądało. W każdym bądź razie do rzeźni one nie pojechały, przyjechały do nas i tam były na wolności trzymane i u nas też. No jedynie co to był krótki epizod na płycie obornikowej, ale tam myślę, że też dosyć dużo miejsca miały, nie miały krzywdy. Także wybiegi już porobione, wszystko elegancko, pięknie, także nie ma żadnego problemu. I tutaj, będąc zamknięte, bardzo, już wczoraj, nawet będąc najedzone, gdy były najedzone, była bardzo duża agresja między nimi. Jest zbyt, zbyt mało, zbyt ciasno miejsca dla nich, nie? Denerwują się, stresują się. Także ani się im to nie podoba, ani mi. No ale takie życie. Czasami trzeba takie decyzje podejmować. Także tutaj świnki trzeba zabrać, przyjść z grabkami. <laughs> Rekultywacja piękna. No dobra, to co? Lecimy. Spróbujemy na żywca. Ech, to ogarnąć.
O, no, nie narobcie mi siary. <laughs> Chodźcie, idziemy. Kurde, idą przede mną. <laughs> Chodź, chodź. Kurde. Lepiej ode mnie znają drogę. Na bok, na bok, na bok. Chciałem zaznaczyć, że one tutaj nie chodziły luzem. <laughs> Ciekawe. No nie, no, nie narobiły mi siary. Chyba. Jeszcze nie koniec. Hop! Tam jest sznurek. Tam jest sznurek. Nie wiem, czy go widać, ale dla nich to już jest takie działanie, wiecie, w pastuchu, nie? Są nauczone. Dobra, tu są u siebie. Wybieg znają. <laughs> Puszczone jest linki na ziemię, ale to jest dla nich raczej bariera i tak nie do przejścia, bo widzą, że coś na ziemi jest, ale będą szukać. Będą szukać. Tutaj jest zabrane całkowicie. No, no. Oglądają się. No, dla nich bariera. No chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. O, już sprzedane. <laughs> Jest ich pieniek i ich szamka. O, do dziewczyn poszły się przywitać. <laughs> Do wiaderka. <laughs> Fu. No już, już. Chodźcie, chodźcie. Tak, tak, ja wiem, ja wiem. Nie, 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 nie. No dobra.
No i to w zasadzie tak to wyglądało. No sam jestem zaskoczony, że aż tak fajnie. Gdzieś tam mają jakiś swój własny kompas, widzę. <laughs> Świński. <laughs> Tylko jak po sznurku do siebie praktycznie wracały. Jedynie tutaj była mały przystanek, no bo to jednak bariera psychologiczna, bo one widzą tą różnicę. Wiedzą, co to jest ogrodzenie, tak jak tutaj. I nawet jak to się zabierze, to one nie chcą tej bariery przekraczać. Także tak to wygląda. To co? O, zobaczcie, dziewczyny ładnie okrągleją, pięknie wracają do formy. Także bezproblemowo. Tutaj dziewczyna, ta, która nam kuleje, też już była, że tak powiem, oględziny były przeprowadzane przez weterynarza. No i ona ma tam uszkodzony staw w łopatce. Gdzieś tam już jakieś zwyrodnienie i, że tak powiem, to już jest nieodwracalne, jak u człowieka. Będzie po prostu kuleć, kuśtykać. Tutaj one, całe stado, cała szóstka tutaj spędza czas w tej jednej budzie. To też taka ciekawostka. No. A tutaj te sobie jedzą. Także tak. To tyle. Jeszcze się zastanawiam nad tym, czy prawdopodobnie to zrobię, bo teraz jak już knura nie ma, to chciałbym to stado połączyć, żeby sobie razem były z powrotem. Troszeczkę się boję po prostu małego ustalania hierarchii. Gdyż w zasadzie to nie powinno być problemu, bo te trzy są takimi najbardziej narzucającymi swoją wolę świnkami, tak to nazwijmy ładnie, poprawnie politycznie. Tam jest taka, no, średnia klasa powiedzmy i najniższa, jeżeli chodzi o hierarchię. No i co, teraz trzeba tam kurki, już widzicie, kurniki są przestawione tam, ale nie było czasu nic nagrać, niestety. I teraz świnki do weekendu, mam nadzieję, że pójdą dalej. Także tutaj będzie zabierane kołki, przewożone i chcę właśnie zrobić jedno stado znów. Przewieźć im czochradełka, budki, zabrać stąd wszystko, co nie jest słomą. Rozwaloną słomą, bo belki wyjeżdżają. No i co? Podsiew robimy i jeszcze właśnie <clears throat> przed listopadem, żeby się tutaj ogarnąć, żeby właśnie działka wracała Do użytku, żeby się regenerowała, tak jak to tutaj ma miejsce wcześniej. Na wcześniejszej działeczce. Dobra, to tyle. Myślę, że fajnie świnki pokazały klasę i kulturę. <laughs> Łogonki zakręcone. <laughs> Grzeczne świnki, grzeczne. Tak, dostaniecie coś ekstra. Tak się umówiliśmy przed nagraniem. <laughs> No. Także tyle. <clears throat> Pozdrawiamy z pastwiska od świń pastwiskowych. Złotnicka Pstra. Złotnicka pastwiskowa. O, pozdrawia Was. A za rok będzie się wpraszała na stoły z BioFarmaKolin. Pozdrawiamy serdecznie. O, pićku, nie? <laughs> Pozdrawiamy serdecznie. Ja i wszystkie dziewczyny. Zachęcam do komentowania, udostępniania, dzielenia się przemyśleniami i komentarzami. Pozdrawiamy serdecznie. Co z Wojtkiem będzie w następnych nagraniach. Cześć!